Poznaj Worktrip, prostą aplikację do organizowania dojazdów w Twoim miejscu pracy. Czy wiesz, że wspólne dojazdy mogą pomóc Ci zaoszczędzić czas, pieniądze i zadbać o środowisko? Dzięki naszej intuicyjnej aplikacji możesz z łatwością zorganizować dojazdy z innymi pracownikami. To nie tylko obniży Twoje koszty paliwa, ale także zmniejszy emisję dwutlenku węgla i pozwoli uniknąć korków na drogach. W naszej bazie znajduje się ponad pięćset tysięcy firm, co umożliwia szybkie znalezienie współpracowników z Twojej okolicy. Nasza aplikacja to również platforma wymiany informacji między pracownikami a pracodawcą. Wszystko w jednym miejscu. Dlaczego warto skorzystać z Worktrip? Oszczędzasz pieniądze, redukując koszty paliwa i utrzymania samochodu. Oszczędzasz czas, dbasz o środowisko, redukując emisję dwutlenku węgla. A dodatkowo masz łatwy dostęp do wszystkich firmowych informacji. Zacznij korzystać z Worktrip już dziś i przekonaj się, jak wiele korzyści może Ci przynieść.